Ils n'ont pas d'âge, pas de forme, pas de pieds, pas d'homme qui aurait des bras à serrer dans les bras. Mais ils ont yeux qui nous regardent dans les yeux, les souliers de Van Gogh.
Nie mają lat, ani kształtu, ani stóp. Nie mają człowieka, który miałby ręce i wziąłby je na ręce, ale mają oczy, którymi patrzą w nasze oczy. Buty Van Gogha.
The lift falls fast to the cellar car park, its dim walls scrawled and pockmarked. Through the corridor to a cavern, chapel gloom. No candle blinks here, but a screen bears the prayer programmed to repeat in all coin machines. Change is possible, it gleams.
Winda zjeżdża do piwnic, gdzie parking, którego ciemne ściany w bazgrołach i bliznach po ospie. Na końcu korytarza jaskinia, kapliczny mrok. Nie migocze tu żadna świeczka, tylko na ekranie wyświetla się modlitwa, powtórzona w każdym parkomacie. Wprowadź zmianę i jaśnieje, i lśni.
Бувають дні, коли вірші народжуються і вилітають великими зграями, табунами, хмарами і розлітаються. Росяними ранками великі риби, язі й головні випливають з глибин ріки і ласують молодими віршами, що попадали, наче комахи, у воду, тріпочуть лапками, крильцями вірші. Ситі риби б'ють по ранковій воді, що немовби стигла й пахуча черешня хвостами.
Bywają dni, kiedy wiersze rodzą się i wylatują wielkimi stadami, tabunami, chmurami i rozlatują się. W pokryte rosą poranki wielkie ryby, jazie i klenie wypływają z głębin rzeki i zajadają się młodymi wierszami, które powpadały jak owady do wody. Trzepoczą łapkami, skrzydełkami wiersz. Syte ryby biją o poranną wodę, jak dojrzałą i pachnącą czereśnię ogonami.
E ora șapte. Dacă se face târziu, te previn. E bine să spun adevărul. Cine am fost eu? Cine vei fi tu? Să-mi întind limba ca un intestin peste oraș și să-l biciui până se frânge tot plasticul, până voi ajunge să văd din nou carne și sânge acolo unde a fost carne și sânge.
Jest siódma. Gdy zrobi się późno, uprzedzę cię. Dobrze jest powiedzieć prawdę. Kim byłam ja, kim będziesz ty? Rozciągnąć sobie język jak jelito nad miastem i chłostać je, aż zgniecie się cały plastik, aż zacznę widzieć znowu ciało i krew. Tam, gdzie było ciało i krew.
Soziale Bewegung trifft erstes Hindernis. Implosion im Jetzt-Glück, in Bedeutungslosigkeit. Ad infinitum, ad absurdum gilt die Ahnungslosigkeitsvermutung im Schlachtruf. Alle Macht den Kommunen, dem kommenden Aufstand der Vorkriegsjugend. Come on. Wir müssen dankbar sein, anstatt zurückzuspucken. Wir brauchen mehr Werbung, mehr Krise, mehr Tempo, mehr Post und Hoch und Pop, mehr Euphorie. We love you.
Ruch społeczny natrafia na pierwszą przeszkodę, implozja w szczęściu, instant w marginalności, ad infinitum, ad absurdum. Obowiązuje tutaj domniemanie nieświadomości w bojowym okrzyku. Cała władza w ręce komun nadciągającego powstania młodzieży przedwojennej. Come on. Powinniśmy, musimy być wdzięczni zamiast pluć na przeszłość. Potrzebujemy więcej reklam, więcej kryzysu, więcej tempa, więcej poczty i popu i wzrostu, więcej euforii. We love you.